Siemanko, prosto z Sajgonu, jesteśmy w tym momencie w Wietnamie i tym odcinkiem, tym wejściem zaczynamy nową serię bezpośrednio z Wietnamu. Tak więc chciałbym, żeby ta cała seria również była pewnego typu takim podsumowaniem, jakie ceny są w Wietnamie, ile wydajemy na różne rzeczy, ale to generalnie będzie wszystko tylko i wyłącznie na własną rękę, słuchajcie, robione i pokazane, jak, jak to tak naprawdę wygląda z takiej strony, gdzie nie macie nic zorganizowane, przylec-, przylatujecie do nowego kraju i słuchajcie, za dużo nie wiecie, za dużo nie wiecie tak naprawdę na temat tego kraju. No to ja właśnie chcę wam to, to wszystko pokazać, jak to wygląda z tej takiej innej perspektywy, niezorganizowanej, bez jakiegoś większego planu, jak, jak wychodzi załatwianie różnych rzeczy w Wietnamie, tak? Bo to też jest istotne. Jak macie coś zorganizowanego, wszystko jest już załatwione, nic się nie martwicie, a my tutaj musimy wszystko tak naprawdę załatwić sami. Nikt nam tutaj nie pomaga, nie znamy też tutaj nikogo w Wietnamie. Na dobry początek, słuchaj, zostaw suba, zostaw łapeczkę.
A my wracamy do dnia wczorajszego, kiedy to przylecieliśmy do Wietnamu i wyjeżdżamy właśnie z lotniska. Niestety Wietnam przywitał nas ogromnym, ale to przeogromnym korkiem. Nacieszmy się teraz pięknym, zakorkowanym Saigonem w naszej drodze do hotelu, gdzie zostawimy nasze plecaki i od razu wychodzimy poznawać Wietnam.
Wchodzimy, check-in teraz w naszym hotelu. Łóżko jest, mamy tutaj jakiś stolik, buciki zdejmiemy, ale zobaczcie, telewizor jest. Mamy szafę, ty, jaki widok tutaj jest. <laughs> Taki o widok. No i łazienka, dawajcie, zapalmy światło. Ty, światło się nie pali, bo chyba karty nie włożyłem, tak. I teraz światło. Tak jest. I to jest łazieneczka. Koszt hotelu milion trzysta, no prawie milion czterysta, milion trzysta osiemdziesiąt wietnamskich dongów. Daję teraz w napisach ile to, bo sam nie potrafię tego tak szybko jeszcze przeliczyć. Naszym celem teraz jest wybrać się na tamten market. No bo oczywiście, słuchajcie, thank you, thank you. Oczywiście, jak słuchajcie, nowy kraj, no to co? Trzeba internet sobie załatwić. Zapytaliśmy się w recepcji, gdzie byśmy tutaj mogli, mogli internet kupić. Pani nam powiedziała, że tutaj na tym markecie, tak więc idziemy zobaczyć, co się dzieje na tym markecie też, no i szukanie internetu. Ale co jeszcze tutaj rzuca mi się w oczy, słuchajcie, no to ruch kompletnie się różni, znaczy kompletnie, jest o wiele większy niż w Tajlandii, a szczególnie te motorki, o wiele więcej trąbienia też jest e, przez te, przez te motory i naprawdę z lotniska tutaj do centrum jechaliśmy, nawet nie chcę myśleć ile, godzinę ponad, a to chyba tylko dziesięć kilometrów było, ponieważ takie korki. Naprawdę, jesteśmy w ścisłym centrum, jeśli ktoś wie, jak wygląda Ho Chi Minh, no to jest to podzielone na takie zony, dystrykty, dystrykty i my jesteśmy w District jeden, w tej strefie, w dzielnicy pierwszej. Dobra, idziemy szukać internetu i rozejrzyjmy się, co oni tutaj ciekawego mają. Tutaj jakieś jedzonko po prostu.
Eee, tak, o, widzę, że tak o, już. Podróbki oczywiście, no to jak wszędzie na takich azjatyckich marketach można, można otrzymać jakąś podróbkę. Zaraz się jakiejś kawy też napijemy, ale już słuchajcie, tutaj jest e, jedzenia, które ja muszę koniecznie spróbować, bo mm, jak wiecie, Wietnam był kiedyś kolonią francuską, albo jak nie wiecie, no to teraz już wiecie. E, ale ja też z historii mistrzem nie jestem, tak więc był kolonią francuską, jest takie, są takie bagietki na przykład, taką bagietkę muszę spróbować, koniecznie. Mam podejrzenie, że pani nas tutaj źle zrozumiała w hotelu, ponieważ e, nie możemy znaleźć tego internetu, ale jeszcze, jeszcze myślę, że, że tutaj może znajdziemy. Tu jest jakiś, nie wiem, sklep czy coś. Thank you, thank you. Chodzą ciągle, pytają, czy coś chcesz kupić i tak dalej. No, dzieje się, dzieje się tutaj w Saigonie. Czy tam Ho Chi Minh, bo to już nie jest Sajgon oficjalnie, to jest po prostu Ho Chi Minh, zmienili nazwę. Przejście przez jezdnię też to, jest, to są dobre jaja, ponieważ po prostu idziesz tak o, idziesz przed siebie i się nie patrzysz po prostu na nie. Znaczy tak jakby patrzysz się, czy ktoś za szybko w ciebie nie jedzie, ale generalnie musisz iść twardo, twardo przed siebie, bo jak tylko trochę się zawahasz, to już widzę, że, yy, że oni lecą, oni lecą i nie zatrzymają się, nie puszczą cię, no chuja, nie puszczą. Tutaj jest gościu, który złoto sprzedaje i jak widać jest sporo, spora kolejka. I dlaczego taka jest? Bo to nie tylko złoto sprzedaje, słuchajcie, ale yy, wymienia się tutaj yy, też kasę i taka ciekawostka, wymieniając tam u tego gościa, otrzymałem lepszy kurs nawet niż mi pokazywało na Google. Nie, naprawdę był dobry kurs, dlatego jest taka kolejka. No, no, no. O, tutaj mamy jakiś ten internet yy, i tak dalej. Internet ogarnięty, dwieście pięćdziesiąt tysięcy, tak, w Wietnamie jesteście milionerami, jak tutaj przylecicie. Ja, ja z tamtego, tamtego kantoru u, o, u złotnika wybrałem ponad dziesięć milionów. Słuchajcie, taki plik pieniędzy dostałem. Naprawdę fajnie się poczułem, tylko to gówno warte jest, można powiedzieć. Te dziesięć milionów to ja wymieniałem czterysta dolarów. Idziemy, jak nas nie rozjadą, to będzie dobrze. Mam nadzieję, że nie, ale bo je, tu jest zielone na przykład, a oni stamtąd wcześniej jechali. W ogóle nie zwracają uwagi na pieszych. Cyrk jak nic.
Okej.
Six, seven, eight, nine, ten, Eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. So it is
I znowu kolejne przejście przez ulicę w Wietnamie to jest po prostu wejście tak trochę na żywca w te motory, tak jak widzicie, co się teraz tu dzieje. One jadą, a my tutaj y, idziemy po prostu, tak? I oni się nie zatrzymują. Musisz iść tak, wycelować, żeby się motocykl w ciebie nie wrąbał, ani ty w motocykl. I idziesz po prostu.
Ngày hôm nay à.
Dạ rồi, còn rất là nhiều gian hàng cho người dân chúng ta trải nghiệm. Mời
Diễn viên biểu diễn chị ơi.
Bảy sạp ạ, hiện tại gian hàng bảy sạp mở rồi ạ.
Rồi, giữ thăng bằng nha anh nha. Dạ rồi, từ anh ơi, từ anh ơi, đổ luôn.
Nie pykło mi coś, ale spoko, bo trafiliśmy na jakieś koncerty, nie wiem co tu się dzieje, ale generalnie jakieś dziwne rzeczy.
To koniec pierwszego dnia w Wietnamie. Jutro ruszamy dalej ku przygodzie. Do zobaczenia za chwilę.
Jest godzina ósma czterdzieści dwie, tak więc teraz musimy ogarnąć sobie motor. Chcemy wypożyczyć motocykl, tak? Słuchajcie, wiem, sporo osób z was może się złapać w tym momencie za głowę, że w Wietnamie, jeszcze tym bardziej w Sajgonie, gdzie tu jest ruch, no z motorkami naprawdę przegięcie pały, bo my już tutaj wylądowaliśmy wczoraj i ja już widziałem, jak to wygląda. Mam nadzieję, że sobie jakoś poradzimy, tak więc co? Idziemy załatwiać najpierw motorek, zobaczyć, jak wygląda wynajmowanie tutaj różnych y, rzeczy, jak to flow przebiega. Mamy trochę doświadczenia z Tajlandii, mam nadzieję, że sobie dobrze poradzimy. Tak więc co, idziemy, musimy iść teraz w tamtym kierunku. Y, tam jest taki market i gdzieś mamy stąd pieszo dziesięć minut do wynajęcia motorku. Jak znaleźliśmy wynajęcie motoru? Słuchajcie, na Google po prostu pisałem motorbike rental i poczytałem różne opinie i wybraliśmy tam, gdzie ludzie najwięcej chwalili i powrzucali jakieś swoje zdjęcia faktyczne. I najbardziej interesowały mnie zdjęcia właśnie od turystów, ponieważ uważam to, że te, że te opinie nie są po pierwsze wykupione, są w miarę prawdziwe, tak? Wiadomo, turyści to są tacy narzekający, nie wiedzą, jak to za bardzo też wygląda w krajach azjatyckich, a tym bardziej jak ktoś przylatuje pierwszy raz do Wietnamu, a nie był jeszcze na przykład w Tajlandii, bo Tajlandia moim zdaniem jest takim pierwszym krajem bardzo łatwym, jeśli chodzi o, o Azję i naprawdę dobrze zorganizowanym i tam, tam nie, nie zebrali pierwszego doświadczenia, no to tutaj mogą narzekać, że o, wynajęli motor na osiem godzin, a musieli zapłacić za cały dzień. No to jest Mniej więcej norma, bo wynajmuje się minimum na dzień, bo w bardzo skrajnych przypadkach widziałem wynajęcie na kilka godzin. Tak, znaczy możesz sobie wiadomo wynająć na kilka godzin, ale płacić za dzień. Udało się wynająć taki motorek, słuchajcie, i jak to wszystko wygląda tutaj. dwieście tysięcy za wynajęcie i paszport w depozyt, albo można dać tam dwieście dolarów. Daliśmy paszport po prostu w depozyt i mamy jeszcze tam dwieście dolców na wydatki. To z tym paszportem jest trochę ryzykowne, ale raczej wszystko legit tu wygląda. Właśnie z komentarzy widziałem, że ludzie też zostawiali i było git. Jedziemy, mamy taki motorek, to jest sto pięćdziesiąt, słuchajcie, tak więc będzie się, będzie się jechało, super, ale jestem zajarany tym, że, że, że wypożyczyliśmy motor.
Z miasta Ho Chi Minh wyruszamy zobaczyć tunele Cu Chi, które powinny być obowiązkowym przystankiem każdej osoby będącej w Ho Chi Minh.
Dotarliśmy do naszego miejsca na tym dziadzie. Mogę wam na początku powiedzieć, że tak o kilka tipów. Przejechaliśmy na nim sześćdziesiąt kilometrów i jak się jechało, ok, trzeba uważać, bo faktycznie te motory są z każdej strony, ale to przez to, że motory mają przeważnie swoje takie ścieżki, jak tutaj jechaliśmy na głównych ulicach, to więc te motory, wiecie, jedną tak jakby ścieżką jechały, auta inną, to, to trochę się w tym jednym miejscu na, nazbierało tego, ale idzie to ogarnąć, trzeba trąbić, tak, ludzie nie, nie patrzą za bardzo w te, w lusterka, bo ja na przykład na gościa jak jechałem pięć razy, musiałem czy sześć razy trąbić, a tak to, ty, coś tu chodzi w krzakach. <laughs> A tak to, nie no jest, jest to do ogarnięcia, przyjemnie się jechało, generalnie na drogach chyba taki większy, no ciężko powiedzieć, czy spokój, czy jakoś oni jeżdżą wolniej, chociaż, chociaż tak, no na motorkach to wydaje mi się, że wiecie jak to jest, jeden będzie jeździł szybciej, drugi wolniej, bo zna, widzieliśmy po drodze jak jechaliśmy, no gościu tirem, ty tak zapieprzał, wszystkie auta brał po drodze co były, wszystkie po kolei auta wyprzedzał, motory, jak szło. E, odpuściliśmy jechanie za nim, bo naprawdę pędził, pędził niesamowicie. Tak więc to tyle, jeśli chodzi o takie moje odczucie na drodze. Jest przyjemnie, jest ok, ale oczy dookoła głowy trzeba po prostu mieć i idzie to ogarnąć, tak? Nawet w takim Saigonie, czy tam Ho Chi Minh, bo to teraz jest Ho Chi Minh. A to dziady, bo jest tutaj taka taksówka, takie meleksy można sobie wziąć. Myślałem, że to w cenie biletów jest. No to dobra. Yy, idę do gościa, mówi, że muszę kupić, że piętnaście tysięcy. No to piętnaście tysięcy to nie jest dużo. Mówię, dobra, przejdźmy, to nie będzie trzeba kilometra iść. Ty. I babka mówi, że tak, tak, piętnaście tysięcy, ale ja pięć takich biletów muszę kupić. I mówię, dlaczego? No, tak, tak, muszę kupić pięć biletów, czyli łącznie siedemdziesiąt pięć tysięcy. O! I mówię, dobra, to idziemy z buta. Tak więc taka przygoda nas tutaj, znaczy takie, taka przygoda, takie niuanse nas tutaj spotkały. Pewnie coś źle robimy. Eee, I pewnie dlatego, nie wiem, tu jest jakiś basen chyba. Nie wiem w ogóle, gdzie my mamy iść. Chodźmy tam zobaczyć. Zobaczcie, co za drzewo. Jaki owoc, ty. Ja chyba wiem, co to jest. To jest cytryna. Co ty gadasz, że to taka duża cytryna? Tak wygląda. Jakby to była cytryna. Cytrynki tu sobie rosną, ale duże, ale nie wydaje mi się, nie wiem, albo po prostu się nie znam. Ale ciężkie, takim ty dostać na łeb. To nie fajne, ale zobaczcie to, niektóre już są poubierane w takie woreczki, siateczki. Ciekawe dlaczego, po co oni to tak robią. Nie znam się, jeśli ktoś z was wie, to dajcie znać w komentarzu, po co oni to tak robią. O, tutaj chyba nawet jeden spadł w takiej siateczce, ale to już chyba zepsuty, tak, taki miękki to już będzie jako nawóz tutaj. Można postrzelać sobie z broni. I tutaj jest sześćdziesiąt tysięcy, widzę, a tam pięćdziesiąt pięć tysięcy za, za jeden strzał. To chyba dru-, duża kałasznikowa to sześćdziesiąt pięć.
Jesteśmy w tunelach Cu Chi. To miejsce to nie tylko punkt na mapie, ale to brama do przyszłości, która wciąż żyje pod naszymi stopami i zaraz tą bramę zobaczymy. Nie jesteśmy tu tylko po to też, żeby coś zobaczyć, jesteśmy tu, żeby poczuć, jak wyglądało to życie pod ziemią w czasach, gdy każdy metr tego tunelu czy tamtego był wyzwaniem, a każdy dzień próbą przetrwania. Przed nami sieć wąskich, ciemnych korytarzy, które ciągną się kilometrami. Miejsce, które kiedyś dawało schronienie, a dziś wciąż budzi respekt. Wyruszamy na poszukiwanie wejścia i przewodnika, kogoś, kto pomoże nam to lepiej zrozumieć, zobaczyć ten podziemny świat. Ba, to podróż to coś więcej niż tylko samo zwiedzanie, to prawdziwa eksploracja historii zaklętej ziemi.
Idziemy teraz kawałkiem, kawałkiem lasu do tych tuneli. Zobaczcie, jakie mieli łóżka polowe tutaj. I spali w takim hamaku. No, no, no. Idziemy dalej przed siebie. Takie, to, to jest po prostu muzeum tu, gdzie jesteśmy, tak? To będziemy się dowiadywać. Ja będę się dowiadywał, będę wam przekazywał różne informacje. O ile się czegokolwiek dowiemy, tak? Bo ja też lubię <laughs> się niczego nie dowiedzieć dosyć często.
Next one, sleeping quarter, also like a medical wards. Here like a storage cache for food, weapons, and explosives. A small way used for getting in and out tunnels, the, the tunnel system. It's called the secret entrance. And this one like an ambush place. Like
Po takim krótkim, słownym wprowadzeniu, tak jak widzieliście wcześniej, posłuchaliśmy chwileczkę, dosłownie z pięć minut. Mamy teraz cel odnalezienia tych tuneli. Problem jest taki, że ja grupę zgubiłem, bo przyszliśmy tam i kazali nam z nimi chodzić, znaczy kazali, powiedzieli, że tu będzie nasz przewodnik i tam wiecie, w tej, w tej grupie jest teraz dziesięć osób, się tak jakby podłączyliśmy. Nie wiem, czy to każdy tak jakby na własną rękę właśnie, oni z tych osób robią może grupy, ale przyszliśmy teraz do miejsca, gdzie jest sporo osób, to chyba te tunele tu będą. No to ciekawe.
Dưới địa đạo, trong thời kỳ chiến tranh, mọi giếng nước trên
Wchodzimy teraz do tego tunelu. Nadeszła moja kolej. Tak więc uhu, proszę zobaczyć, ale tu będzie ciemno, chyba za dużo nie będziemy widzieć. Ale wow, ale ciasno. Prawo nie można. Ja cię kręcę. Naprawdę trzeba iść na kucaka. No tu jest tak z metr wysokości, bym powiedział. Plecakiem ciągle trę. O, wyjście.
There you're gonna see different like tunnels. Yeah, like three more.
Poland.
Poland, okay.
Yeah.
Vax, uh, Warsaw, uh, Warsaw.
Warsaw, exactly.
The G I fits, you can do it.
But
Okay, but it's so thin here.
Arey, don't close it.
I will fit or no?
Let's see.
You fit?
Go.
खोल दे, खोल दे।
Next one, please.
कैसा था?
Próbujemy, czy się zmieścimy.
Charlie.
Ale tu będzie ciasno.
Charlie, Charlie. Thank you.
Ale tu będzie ciasno, ale chyba się zmieścimy.
<laughs> I'm just new some words.
Dobra. I can...
Hold the lid, hold the cover above your head. Like this. Hello. Gaseho. Maria. You see the sniper? You saw the sniper room?
<laughs> Dzień dobry z tuneli. Udało się przejść cały. <laughs> Jestem prawdziwym Wietnamczykiem.
Uh-huh.
Zmieściłem się do oryginalnego tunelu.
Go under and the first the
<laughs> Tak, udało się zmieścić, ale słuchajcie, nie było łatwo. Okej, nie było łatwo, ale daliśmy radę.
Look up, look up. Uh-huh.
Proszę zobaczyć, jak ja wyglądam.
Yeah, get the phone. You wanna get the phone?
No nie najlepiej, ale dałem radę, naprawdę.
You wanna get the phone to, to get Uh-huh.
Się zmieściłem w, te, w ten oryginalny tunel, ale to już na maksa. Dobrze, że grubszy nie jestem, to bym się nie zmieścił. Powiem wam, dziewięćdziesiąt kilo nie wejdziecie. Albo troszeczkę tutaj szerszy, bo ja już byłem na styk.
Come over here, another secret entrance. Take a look and then you can jump inside.
Đây là một trong những hầm chông tre có nắp quay tự động.
This one will take you to a Vietnamese massage room with free acupuncture.
Trước đây du kích và người dân Củ Chi đã từng sử dụng để trốn những trận càn của quân đội Mỹ vào đất Củ Chi.
Okay, take a look, huh? And then you jump.
Tùy theo địa hình xung quanh, du kích có thể ngụy trang hầm chông nhằm không cho địch phát hiện.
Oh. Yes. Charlie. <laughs> I'm joking. It's a booby trap, a bamboo spike trap.
Những hầm chông như thế này, mục đích chính không phải để tiêu diệt lính Mỹ mà chủ yếu nhằm chặn bước tiến của đối phương, giảm sức chiến đấu và làm cho họ khủng hoảng về tinh thần.
Kind of like psycholog- uh, psychological like uh, weapon. So, I mean, this type of trap actually is not really used for killing.
Most of the soldiers, the G I back then, for example, falling down here, those were not really dead right away. So they just got injured or wounded. And once they got hurt, you know, they would yell, scream. That could scare the whole teammates all around. And the other soldiers around, they need to be more careful, slowing down, searching for traps. So it will take some time for the V C to reorganize and then counterattack the G I U S fighters. And when one soldier got wounded, at least three to five other guys have to carry that one back to the bases. So it means fewer people can find next battle to injure them and slow them down or use for killing them. And sometimes the Viet Cong also put down at the bottom of the trap right here, a thick layer of cow dung and manure. What is it for?
Infection.
Yeah, to infect the wound. But don't think too much. It was gone over fifty years ago, right? Now the entire Vietnam totally peaceful. You're welcome here to see our beautiful country, right?
Patrzcie tutaj, jak kogoś z pola bitwy brali, no to tak to wyglądało. Ty tu w hamaku leżałeś, oni cię targali i tutaj bezpośrednio do tego szpitala tam na dole. No, no, no. Ciekawy trip, ciekawy trip po tych Cu Chi Tunnel. Yy, ciekawe to wygląda, nie spodziewałem się. Znaczy wiecie, słyszałem, że to oni właśnie w tych tunelach tak chodzili i bronili się, ale nie spodziewałem się, że to aż tak wygląda. A i tak nam chłop tam pokazywał taką dziurę, gdzie właśnie, no wiecie, dla nas, dla turystów to jest trochę lepiej przygotowane, nie? Oni takimiś motykami kopali i tam generalnie jak oni wchodzili do tych tuneli, no to głową w dół z tego co mówił. Nie wiem, czy jaja sobie robię, może jaja sobie teraz robię, teraz sobie myślę, ale generalnie wyglądało to troszeczkę inaczej. Nie było przynajmniej taką, powiedzmy, ładnie. Wchodzimy do tunelu. Ja idę za Natką. Teraz nie będę ostatni. Koniec chyba, koniec, wykończył nas. Ostatnio chyba pięćdziesiąt metrów szliśmy tymi tunelami. Chyba myślałem, że nogi mi odpadną. Ciężkie jest. I taka porada. Ubierzcie sobie brudne ciuchy. Będziecie uwaleni, jak ja. Dobrze, już na samym wyjściu przy parkingu podsumujmy sobie szybciutko to Cu Chi. Za te pieniążki dwieście pięćdziesiąt tysięcy, bardzo fajnie, nie opłaca się kompletnie brać, słuchajcie, tych meleksów. No chyba że ktoś nie może za bardzo chodzić, no to wiadomo, są wyjątki. Tak więc bardzo proszę mi tam w komentarzach nie pisać, że się nie opłaca, bla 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 bla. Miejsce historyczne, jak jesteście w Sajgonie, dodajcie sobie to na, e, na waszą listę miejsc do odwiedzenia. I widzę, że jest pełno turystów i z poza Wietnamu, jak i samych Wietnamczyków. A, właśnie, zrezygnowaliśmy kompletnie ze strzelania. Można sobie postrzelać, ale jakoś ta cena sześćdziesiąt pięć tysięcy, czy sześćdziesiąt, czy pięćdziesiąt pięć za jeden strzał, to Jest przerażająca jak dla mnie i to nie jest tanio. Myślę, że można znaleźć o wiele lepsze miejsca. Żebyście znali cały kontekst tej strzelnicy, to jest taki, że właśnie poczytałem też trochę komentarze i że te bronie są generalnie przymocowane do, że są przymocowane do tego stanowiska, ani tego podnieść, ani nic i ponoć takie, takie to se. No to jak ja sobie tak pomyślałem, że to takie se i troszeczkę kosztuje, to ja w sumie znajdę sobie takie lepsze, które też troszeczkę będzie kosztowało.
Ra tôi thấy nó mát hơn hả cậu? Nhưng đỡ hơn vậy.
Tak jak myślałem, parking oczywiście płatny, ale nie dużo, bo sześć tysięcy batów, tfu, sześć tysięcy batów, sześć tysięcy wietnamskich dongów, tak więc jest, jest spoko. Dobra, stoi nasza strzała, nic się z nią nie stało, tak więc możemy sobie jechać. Złapał nas deszcz, słuchajcie, no i się skończyło na zakupach takiej tej, no bo tu ciężko jechać w deszczu, już prawie cały mokry byłem, tak więc zakupiliśmy i lecimy dalej, po prostu w jakimś przydrożnym sklepie i tyle. Jesteśmy z powrotem w Sajgonie i teraz dotarliśmy na obiad. A gdzie dotarliśmy? Na taki street food, można powiedzieć, tak coś jakby a la market, tak więc idziemy zobaczyć, co tutaj generalnie jest do jedzenia. I co? No będziemy coś zamawiać, trzeba coś zjeść. Spróbujemy naszej bagieteczki. Mm. No. Przepłaciłem za taką bagietkę, to słuchajcie, trzydzieści tysięcy, bo ja tu w środku mam, żebyście sobie zobaczyli, zobrazowali, jak ona wygląda. A wygląda ona w taki sposób, że tu w środku są jakieś składniki, tak? I tutaj akurat mamy taki crispy pork, ja go uwielbiam, ale tu z tych składników jak na tą cenę to bardzo mało. sześćdziesiąt pięć tysięcy sporo. Widziałem taniej. Nie polecam tego marketu, taka turystyka tak naprawdę. No i lecimy gdzieś dalej. Ale powiem wam, że na tym motorze zrobić tam ponad sto kilometrów zrobiliśmy. Dało trochę w kość, czuję już teraz jakieś zmęczenie leciutkie. No ale teraz już się po mieście idziemy kręcić. Jesteśmy w takim, można powiedzieć, centrum Saigonu, ale co chciałem wam również tutaj pokazać, to nie tego pana, co mi tutaj nie pozwala do was mówić i stuka, napierdala w ten dzwonek, tylko jest tutaj również katedra Notre Dame. No jest ona akurat Naprawiana, poprawiana, no coś tam remontują na pewno. O, taka ciekawostka, bardzo dużo takich city, city busów, e, hop in, hop out, chyba to tak się nazywa, jeździ tutaj, tak więc na pewno można sobie coś zorganizować fajnego. Ja bardziej wolę w tych pieniążkach, bo bilety pewnie będą droższe niż takie normal, niż, niż normalnie na przejazd autobusowy. To ja w tych pieniążkach wolę skuter wynająć i wiecie, ja zaoszczędzę na tym pięć razy i zobaczę dziesięć razy więcej, szybciej, kiedy chcę, tak więc skuter jest zarąbisty. Wejdźmy do środka poczty w Wietnamie i zobaczmy, co, co tutaj się kryje w środku. Jakieś pewnie mnóstwo sklepików i tak dalej. I w środku poczty tak o. Złoto można kupić, jakieś naszyjniki i tak dalej. Nie tak jak na poczcie polskiej, że puzzle sobie kupicie. Yy, perfumy chyba, tak, Miss Wietnam, jakieś perfumy. Tutaj jakieś fajne budowle, pamiątki na pewno. Tutaj można zaadresować te listy. W sumie ciekawe. Może bym list komuś wysłał? <laughs> Ale normalnie takie okienka. Ty, no dobre, dobre, ciekawe. Jesteśmy już tutaj prawie sami, bo słuchajcie, zamknęli pocztę i to dosłownie. Już nie wejdziecie od zewnątrz. I udało nam się tylko i wyłącznie dlatego, bo y, zaczęliśmy wypełniać tutaj różne rzeczy. Jeszcze chciałem podejść, zobaczyć, co tutaj jest. A tutaj jakieś rozmowy, nie wiem, budki, nie wiem po co. Żeby sobie posiedzieć chyba. Nie mam pojęcia. Dajcie znać, jeśli wiecie po co to. Idziemy teraz yy, na zewnątrz. Jeszcze korzystając z tego pięknego, z tej pięknej okazji, rzućmy okiem na pocztę w Wietnamie. Idziemy pod katedrę Notre Dame zobaczyć, jak ona wygląda. Wietnamska. No niestety yy, w budowie, w, w remoncie tak zwanym, wieczny remont. Postawili rusztowania i tyle. Ale ludzie i tak, jak widzicie, tutaj przychodzą i nic sobie z tego nie robią, że źle wygląda, że brzydko wygląda. No bo to brzydko wygląda z tym rusztowaniem, nie oszukujmy się. Ale za to jeszcze tak chodząc po tym Saigonie, Ho Chi Minh, tak, to ja bym powiedział, że to dosyć fajne miasto. Takie przyjemne, mimo że jest tutaj ruchu, jak nie wiem, to słuchajcie, jest naprawdę, jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie, bardzo ładnie jest tutaj, tak. No ale to też Też trzeba patrzeć to na to, że ja, słuchajcie, tutaj byłem tylko tak jakby w dystrykcie pierwszym, tak? No i tutaj jeszcze pojechaliśmy na e, Cu Chi, tak więc za dużo tego Saigonu nie pozwiedzałem tak naprawdę, żeby go dokładnie wyeksplorować, ale już nie było czasu, słuchajcie, bo my tutaj jutro, jutro stąd wylatujemy. To nie koniec jeszcze odcinka, ale jutro już lecimy do następnej części Wietnamu, bo grafik naprawdę pali. Grafik naprawdę niemiłosiernie pali i yy, no trzeba się streszczać. Czas goni, tak, a Wietnam, myślę, słuchajcie, tak o, ja już wiem, ja już wiem, że my do Wietnamu wrócimy, tak? Ja już to wiem, bo jest naprawdę przyjemnie, po prostu jest przyjemnie, tak? Nie wiem kiedy, może wrócimy za pięć lat, bo jeszcze jest wiele innych krajów do zobaczenia, ale no, jest fajnie tutaj po prostu, jest fajnie.
Drogi widzu, kończymy ten pierwszy odcinek z Wietnamu. Zapraszam do kolejnych odcinków, które będą pojawiały się regularnie co tydzień. Pamiętaj zostawić łapkę oraz zasubskrybować kanał. Dzięki i do usłyszenia w następnym odcinku z Wietnamu.